Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nocturne, a to jest zerowy odcinek Retrostalgii, w którym postaram się przybliżyć wam, z czym to się je, a kto nie jest głodny, czym się popija. Także przygotujcie przekąski i zaczynamy. Jeżeli kiedykolwiek patrząc na aktualne gry stwierdziliście, że jednak kiedyś gry były lepsze, a już na pewno oryginalniejsze, to będziecie mieli świetną okazję, aby się w tym stwierdzeniu umocnić. W następnych odcinkach zobaczycie klasyki oraz gry niekoniecznie znane w naszym kraju, pochodzące na platformy przeróżnych platform od Atari 2600 rozpoczynając, na PlayStation kończąc. Każda prezentacja tytułu, o ile jest to możliwe, będzie przeplatana ciekawostkami z uniwersum, dotyczącymi samej gry, czy też producenta. Poznacie w skrócie fabułę tytułu, jego mocne i słabe strony oraz mechanikę gry. W trakcie trwania odcinka będziecie mogli się także zapoznać z moją subiektywną oceną kawałka kodu. Odcinki pojawiać się będą co tydzień lub dwa w zależności od skomplikowania tytułu, ponieważ nie chcę niczego pominąć. W materiale będziecie mogli także zauważyć wskazówkę dotyczącą następnego wideo. Jeżeli wciąż jesteście zainteresowani, to pady w dłoni do dzieła. Może przy okazji natraficie na tytuł do przyszłego materiału, bądź zauważycie to, co ja przeoczyłem. Sugestie mile widziane. Także żegnam się z wami i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Jak obiecałem, wskazówka.